Witam serdecznie, kochani moi. Z tej strony Dawid z kanału Prowadzi mnie Bóg. Chwała naszemu Bogu Ojcu. Chwała naszemu Bogu Ojcu, Jego Synowi Jezusowi Chrystusowi. Od wieku aż na wieki. Niech tak będzie i niech się stanie. Moi drodzy, witam Was. Bardzo się cieszę, że jesteście. Bardzo się cieszę, że mogę nagrywać dla Was kolejny raz. Bardzo się cieszę, że to trwa. Że to trwa. Dziękuję Bogu i dziękuję Wam. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Za Waszą aktywność, łapki w górę, subskrypcje, za komentarze. Za wszystko z całego serduszka, kochani moi, dziękuję Wam. Moi drodzy, tytuł dzisiejszego odcinka to Ofiara naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Powiem Wam szczerze, że nie jednemu z nas, zwłaszcza w tych obecnych czasach, kiedy wszystko przyspiesza, nie jednemu z nas mogłoby się pojawiać w głowie pytanie, czy ja tak naprawdę zbawiony jestem? Czy Bóg odpuścił moje grzechy? Czy ja zasługuję na to? Czy ja jestem na tyle dobry, żeby Bóg mnie do siebie wziął? Czy naprawdę odpuścił wszystkie moje grzechy? Przecież ja w życiu popełniłem tyle grzechów. Całe moje życie do momentu nowonarodzenia było jednym wielkim grzechem. Bądź mniej, bądź bardziej świadomym, ale grzechem. I choć odpowiedź dla wielu z nas mogłaby się zdawać oczywista, kochani moi, co nie wyklucza przypadków, że takie pytania w naszej głowie się pojawiają raz za czas. Czy waga naszych grzechów nie jest zbyt wielka? Czy jednak tak to będzie wyglądało, jakbym chciał? Moi drodzy, moi kochani, pomimo wszystkich tych takich rozterek wewnętrznych pytań, takich lęków, kochani, z pomocą przychodzi nam Księga Izajasza, 53 rozdział, werset 5. Lecz On został przebity za nasze przestępstwa, zgnieciony za nasze winy. Spadła na niego kara w imię naszego pokoju, a jego ranami zostaliśmy uleczeni. Piękny, prawdziwy, wspaniały, pokrzepiający, dodający otuchy, nadziei, pocieszający, budujący jeden werset. Jeszcze raz przeczytam go. Lecz On został przebity za nasze przestępstwa, zgnieciony za nasze winy. Spadła na niego kara w imię naszego pokoju, a jego ranami zostaliśmy uleczeni. Moi drodzy, po to nasz Zbawiciel.
Niósł ten ciężki krzyż. Po to dostał, zadane mu były rany bardzo wielkie, moi drodzy. Z tego co wiemy, to sam krzyż podobno ważył około 100 kilo. 100 kilo to jest masa dosyć duża, jakby nie było, nieść taki krzyż, taki kawał drogi. Moi drodzy, był biczowany, był opluwany, był wyśmiewany. Nasz Król Królów, który mógł tą sprawę rozwiązać w zupełnie inny sposób, jakby chciał, lecz nie tędy droga. Tą drogą, którą On przeszedł, nasz Pan, to była droga do naszego zbawienia. Nosił ten ciężki krzyż, powiesili go na tym krzyżu, przebili mu nogi, ręce, rozlano jego świętą krew. Po to, abyś ty uwierzył, że poprzez tą ofiarę, która się dokonała na krzyżu, wszelkie twoje grzechy, wszelkie twoje przewinienia, te, które były, te, które są i te, które ewentualnie uczynisz, za wszystkie te grzechy Jezus Chrystus oddał życie swoje, abyś ty mógł żyć. I niech to nigdy nie ucieka z twojej głowy, przepraszam, z twojego serca. Niech to na zawsze jest w twoim sercu. Na zawsze myśl o tym każdego dnia, że kiedy przyjdzie zły i będzie ci dawał podszepty z tyłu głowy gdzieś, czy ty zasłużyłeś, jeżeli uwierzysz? Kochani, tak naprawdę to my nie zasłużyliśmy, to jest łaska Boża. Z wiary jesteśmy zbawieni, a jest to Boża łaska. My nie zasłużyliśmy na taki akt, na taki akt łaski, dobroci. My nie zasłużyliśmy, to Bóg nas tak ukochał. Jego dziełem jesteśmy. Jego dziełem jesteśmy i On swoje dzieło kocha. To jest wielki dowód na to. On oddał za ciebie życie swoje. Został przebity za nasze przestępstwa, zgnieciony za nasze winy. Spadła na niego kara w imię naszego pokoju. Pokoju, jaki daje Bóg, nie taki, jaki nam daje świat. Pokój, który nam daje Chrystus, a pokój, jaki nam daje świat, to są zupełnie dwa inne pokoje. Przede wszystkim poczyniliśmy już odcinek na ten temat. Jeżeli nie zapomnę, wstawię wam link. Pokój, który nam daje świat, jest chwilowy, jest ułudny, ulotny. Zaraz jest wojna, jedna wojna, druga wojna. Jaki pokój i bezpieczeństwo? Jedynym pokojem i bezpieczeństwem jest Jezus Chrystus. Pokój, który On daje, jest takim spokojem ducha, jest taką pewnością. Mówiliśmy o tym, podeślę wam link, jeżeli będziecie chcieli, to zapraszam do odsłuchania.
Jest taką pewnością, jest takim właśnie tym spokojem ducha, taką wiarą, że cokolwiek by się nie stało, ja pokładam swoją wiarę i zaufanie w naszym Bogu, Jezusie Chrystusie. W imię naszego pokoju, a Jego ranami zostaliśmy uleczeni, a Jego rany były ogromne. Biczowanie, plecy, tors, nogi, ręce, moi drodzy. Straszna naprawdę dla wielu z nas śmierć. Nie jeden by nie chciał tego, nie jeden by chciał uniknąć tego. A co uczynił nasz Pan? Nasz Bóg, który się wcielił w człowieka tutaj, może się wypowiedzieć w naszej kwestii i jak najbardziej ma do tego prawo, ponieważ czuł to samo, co my, odczuwał tak samo ból, lęk, strach. Odczuwał te wszystkie uczucia, które odczuwamy my. I pomimo tego wszystkiego podjął się roli, którą miał, którą obdarzył go, że tak powiem, nasz Bóg Ojciec i wykonywał wolę naszego Boga Ojca właśnie cały czas, od momentu narodzin po moment śmierci. I cały czas w tym trwa. I cały czas w tym trwa. Dlatego, kochani moi, cokolwiek by się nie działo, jakiekolwiek wątpliwości zaczęłyby się rodzić w waszych głowach. Nie mówię tego, nie nagrywam tego odcinku, gdybym był pewny, że wszyscy będziecie mieli niezbitą wiarę, twardą na fundamencie, jakim jest nasz Chrystus, że cały czas ona będzie wam rosła. Bo czasami się zachwiejemy, czasami poczujemy jakiś taki strach, jakiś taki lęk. Nie jeden sobie z nas teraz myśli, kurczę, no ten czas na pewno nadchodzi już, czas wielkiego ucisku, czas pochwycenia, czy ja będę też pochwycony, czy ja zasłużę na to, czy ja zostanę wzięty do tego nieba, czy być może zaprowadzony na pustynię, czy Pan nas zostawi być może mnie na wielki ucisk. Czy w ogóle ja zasłużyłem na to wszystko? Bóg nas tak ukochał, że oddał za nas życie swoje. Jeżeli w to uwierzysz, to jesteś tego godny, bo On za ciebie życie swoje oddał. Ty masz w to uwierzyć. Masz w to uwierzyć i twoje życie winne być świadectwem tego, czyli winne być pełne dobrych uczynków, które są bardzo ważne.
Zresztą na sądzie Chrystusowym właśnie będziemy sądzeni z uczynków, moi kochani. Dlatego pamiętajcie, że nasz Pan został przebity za nasze przestępstwa, zgnieciony za nasze winy. Spadła na niego kara w imię naszego pokoju, a jego ranami uleczeni jesteśmy. To my powinniśmy tą karę otrzymać. Bo to my jesteśmy grzesznikami. Ci, którzy się jeszcze obudzą, winni pokutować, czyli już starać się nie czynić tego, trzymać się od tych grzechów jak najdalej, co nie znaczy, że nie zdarzy się nam upaść, bo taka nasza natura poadamowa. No ale nie zapominajmy, że właśnie wtedy ta ofiara działa. Nie zapominajmy, nie lękajmy się, nie bójmy się. Czym bliżej ten dzień nadchodzi, tym bardziej powinniśmy się wzmacniać w wierze, moi mili. Powinniśmy rosnąć w siłę. Iść z naszym Bogiem, z Jezusem Chrystusem, być świadomi tego, co stało się na tym krzyżu. Jaki zapłacił okup za nas, okup. Za to, żebyśmy mogli żyć. Ty, ja, my wszyscy. Kwestia, czy uwierzysz. Bo to, czy ty uwierzysz, zależy od tego, czy zbawiony będziesz. Tak to wygląda, tak to działa. Tak jest napisane, moi drodzy, w Piśmie Świętym. Że masz uwierzyć, to jest jedno. Dlatego, jeżeli jeszcze nie oddałeś, nie oddałaś swojego serca naszemu Panu, jeżeli nie uwierzyłeś, nie uwierzyłaś, zrób to, dopóki jest czas łaski. Bo jeżeli czas łaski się skończy, to już będzie za późno. To już będzie za późno. Pamiętajcie o tym, że prócz tego życia, które doświadczamy teraz, jest życie wieczne, które będzie znacznie, znacznie, <laughs> znacznie dłuższe, jeżeli sobie jesteśmy w to w stanie wyobrazić. Będzie znacznie dłuższe. Powtarzałem to niejednokrotnie, powtórzę to jeszcze raz. Skoro uważacie, że odpowiedzialnym jest myśleć o życiu, co będzie się działo za 5-10 lat, czyli idziecie tym ziemskim życiem, szkoła, kariera, firmy, rozwój i tak dalej, to teraz się zastanówcie, że po życiu tym ziemskim, które trwa, jak mówiliśmy niejednokrotnie, 70-80 lat, to jest wiek pokolenia. Jeżeli Bóg pobłogosławi, to gdzieś około 100 lat macie gdzieś, to pomyślcie sobie, że życie wieczne. O ileż ta odpowiedzialność powinna zachodzić dalej na życie wieczne aż. Dlatego tym bardziej, dopóki nie uczyniłeś, nie uczyniłaś tego, przyjdź do naszego Boga, pojednaj się z Nim.
Pojednaj się z Nim, jeżeli chcesz żyć z Bogiem w Jego chwale, w Jego radości i w Jego dostatku i dobrobycie. Jeżeli myślisz, że ty zarabiasz 20-30 tysięcy złotych miesięcznie i to jest dla ciebie dobrobyt i się czujesz dobrze, to mało jeszcze wiesz. To mało jeszcze wiesz. To życie z Bogiem jest czymś zupełnie innym niż twoje 20-30 tysięcy miesięcznie i to wszystko, co możesz tutaj na tej ziemi za to kupić, co jest marnością tak naprawdę. Wszystko to marność, ulotne. Skarby zbierajmy sobie u naszego Pana. Kochani moi, skarby gromadźmy sobie tam u naszego Pana. Ja wiem, że różni ludzie różnie interpretują różne wersety słów. Też musimy czuć tutaj. Ja czuję, że o to w tym chodzi, dlatego mówię tak, właśnie tak mówię. Gromadźmy sobie skarby u Pana. Jeżeli czytam, że tak to jest, to znaczy literalnie gromadźmy sobie skarby u Pana. Nagroda czeka. Nagroda czeka. Dlatego my oddajmy życie naszemu Panu. Oddajmy życie naszemu Panu i kroczmy dumnie Jego ścieżką, tą wąską ścieżką, moi drodzy. Wąską ścieżką, pamiętając, co stało się na krzyżu. Nie obchodząc tego, co każdą mszę codziennie. No bo nie tędy droga. Wiemy, na czym polega ta cała msza, że jest to składanie ofiary, ofiarowanie naszego Zbawiciela na krzyż, uśmiercanie Go, co mszę, powielanie tego. Jezus raz umarł. Raz umarł. Nie musimy tego powtarzać, nawet na Jego pamiątkę, bo to nie o to chodzi. Tłumaczyliśmy to w odcinkach wstecz. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego Kościół katolicki tak to wypacza? I jeszcze jedno. Nigdy nie walczymy z ludźmi, jak to powiedział pewien brat w wierze z kanału Biblia na nowo. My nie walczymy z ludźmi, ale z doktrynami. Bo denominacje podzieliły nas, podzieliły ludzkość. Jest to dzieło samego szatana, moi drodzy. Tak jest. Podzielili nam. Każda denominacja, każda religia zabrała nam tą cząstkę prawdy, zmieszała to wszystko i wyszła jedna wielka papka, jeden wielki miszmasz. I teraz są kłótnie między braćmi i siostrami. Czy szabat jest w sobotę, czy w niedzielę. Czy będzie jedno pochwycenie, dwa, trzy, przed uciskiem, po ucisku, w trakcie ucisku. Jakieś takie dylematy, moi drodzy, o których rozprawialiśmy też na odcinkach wstecz. To wszystko jest wina denominacji, dlatego też w każdej denominacji można znaleźć ziarnko prawdy. Nie powiem, że nie. Sztuką jest to tylko wszystko połączyć w całość, niczym układankę.
Moi drodzy, prawdą jest Słowo Boże. Żeby je zrozumieć, należy mieć pomoc od samego Boga. Sami nie będziemy w stanie tego szukać. Możemy mieć wiedzę 100 teologów, ale jeżeli zrozumienia nie dostanie taki ktoś, to ta wiedza na nic mu się nie zda. Nie zda. Wiedza to jedno, zrozumienie to drugie. Nie zapominajmy, że Pan swoją wiedzę przekazywał prostaczkom, osobom takim jak my. Kochani moi, nie bójmy się, wierzmy, a przede wszystkim cieszmy się i oczekujmy naszego Zbawiciela jako Jego oblubienica, jako Jego małżonka, jako te czuwające panny, które mają ze sobą zapas oliwy do lampy. Tak jest. Abyśmy byli takimi właśnie, żebyśmy nie dali się zaskoczyć, bo ten dzień przyjdzie jak potrzask, bo przyjdzie na wszystkich. Wiemy, czego oczekujemy, pokładamy w naszym Panu nadzieję i pamiętajmy, że my mamy przypominać charakterem swoim charakter naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. W tym mamy być podobni do Niego. Jak mamy żyć, jak mamy postępować. Na ten temat powstał ten kanał. Jest to jeden z powodów tego, dlatego też zachęcam po tytułach poszukać sobie odcinki wstecz, jak można żyć, by z naszym Bogiem iść, kochani moi, czego życzę Wam i sobie. Dziękuję Ci, jeżeli wytrwałeś do końca. Jeżeli uważasz, że ten materiał był pomocny, to zostaw łapkę w górę, udostępnij go, podziel się tym z kimś. Zostaw komentarz dla zasięgu i subskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie czynisz. A ja Ci dziękuję ponownie, dziękuję Ci jeszcze raz za to, że jesteś i błogosławię w imieniu naszego kochanego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Dziękuję, że jesteś z Bogiem. Cześć.